Matko Odkupiciela, z niebios najsławniejsza, gwiazdo morska do nieba, ścieżko najprościejsza, Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Usiądźmy na parę chwil naszego rozważania moich ukochanych panów. Proszę, abyście mi mamusie wywieźli na chwileczkę. Moi kochani, jesteśmy... A przepraszam, jeszcze modlitwa. Powstańcie, jeśli jeszcze wytrzymacie, dzieci moje. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać namaszczenia Twojego szeptu. Napełnił więc mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Oddaję język Bogu Ojcu. Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemieniać, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się już o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Moi kochani, jesteśmy przy papieskiej encyklice Redemptor Mater. Zatrzymujemy się nad przepięknym zdaniem papieża. Tylko w tajemnicy Chrystusa wyjaśnia się w pełni własna tajemnica Maryi. I tu korzystam, moi kochani, z naszych orędzi, by wam pokazać, na czym polega władza Matki Bożej, skąd się bierze i co to jest jej panowanie. Bóg, wybierając, Matka Boża mówi o sobie, mnie na matkę swego Syna, w innym z miejsc, dał mi udział w swoim boskim rodzicielstwie. One tam były? Tak, nie pada. A tam są włączone, czy nie ma? Znikły mi dwa pisaki. Nie wiem, kto był tu widzący. Są tam, są. Czy ja mogłem używać tam? To ja byłem. Takim prawem tam. Dał mi udział w swoim boskim rodzicielstwie. Matka to pięknie wyjaśnia. Podzielił swoje ojcostwo na dwoje i uczynił mnie matką, sam pozostając pełnią ojcostwa. Po ludzku zdanie nierealne. Podzielił ojcostwo na dwoje, mnie uczynił matką, sam pozostając pełnią ojcostwa. Pani Agnieszka, niech te wszystkie fiszki ładnie będzie szyje i napisze: tajemnica Maryi wypływa z tajemnicy Chrystusa. Mamy go, bo to się już nie powtórzy w naszym umyśle, taki dar sklejenia tylu myśli z naszej orędzi na jedno zdanie papieskie. Chcę jednak ukazać wam to, że jeśli zostałam obdarzona udziałem w rodzicielstwie, jakim Bóg sam obdarł swojego Syna, o ile pewniej obdarzam rodzicielstwem w znaczeniu ludzkim wobec całego potomstwa Boga.
Syn Boży jest szczytem łaski, jaką obdarzył mnie Bóg. Jest to logiczne, dzieci. Nie ma. Większej łaski nie ma, więc Matka Boża jest bardzo konkretna i realna w swoich, moi drodzy, określeniach. Dzieci Boże są moimi na mocy tej pierwszej łaski, jaką otrzymałam. Pierwsza łaska to jest, Matka Boża mówi, wybrał mnie na matkę swojego Syna. To jest na podstawie tej pierwszej łaski. Dzieci Boże są moimi dziećmi. Macierzyństwo ludzkie zawiera się w macierzyństwie boskim. Macierzyństwo boskie wypływa z Chrystusa. Macierzyństwo ludzkie wypływa z człowieka. Matka Boża tu pięknie przedstawia swoje tytuły związane, swoje prerogatywy i pozycje w układzie nieba. Pan Jezus wyjaśnia, tu Matka Boża ma, jest to też piękne orędzie Matki Bożej, macierzyństwo boskie i macierzyństwo ludzkie. Moje macierzyństwo łaską, którą otrzymałam przez macierzyństwo boskie, na jego mocy zostałam obdarowana dziećmi Boga, które w bólach poczęło moje serce, aby zrodzić do jedynego życia przez uczestnictwo w cierpieniu odkupieńczym mojego Syna. I tu Matka Boża wyjaśnia, jakim prawem cierpienie. Powiedziałam Ci, że w bólu poczęłam, ponieważ poczęcie dla wszystkich dzieci zawiera się w tajemnicy krzyża. To w nim i poprzez niego, czy poprzez krzyż Maria mówi, otrzymałam potomstwo.
I tu Maria wyjaśnia jeszcze jego głębsze istoty. W innym miejscu Pan Jezus mówi: córko, poznaj, że odchodząc z tej ziemi pobłogosławiłem ją, zostawiając na niej moich wiernych synów i odeszłem. Otrzymali oni mój testament, aby ogłosić go wszystkim narodom. Moja matka, którą pozostawiłem im jako matkę stworzenia, miała czuwać nad wypełnieniem woli Bożej. To ona była szefową i głową Kościoła. Wszystko, co wam pozostawiłem, mówi Pan Jezus, jest wam niezbędne. Ale najniezbędniejsza jest wam moja matka. Miłość dla ludzi zawsze była wielka, ale w chwili, w której wydałam za nią moje dziecko, stała się miłością boską, miłością zjednoczoną z miłością Ojca w wymiarze ojcielskim. Bo Matka Boża widziała, że Pan Jezus jest ofiarowany na odkupienie wszystkich ludzi. Miała pełną tego świadomość, że mówi, w chwili, w której wydałam za nią moje, za ludzkość dziecko, stała się jej miłość dla ludzi, stała się miłością boską, miłością zjednoczoną z miłością Ojca w wymiarze ojcielskim. Bo w trakcie odkupienia Bóg ukazał światu swoją największą miłość. Ból mojego serca, mówi Maryja, był rodzeniem nowego świata, jakim jest cały Kościół katolicki, Nowe Jeruzalem, świat Boga, świat świętych, Królestwo Boże opione w psalmach, wyśnione niebo na ziemi. Cały Bóg jest w czasie życia dla każdej duszy i grzesznej. Oto ludzkość, którą zrodziłam, ludzkość święta, ludzkość dla Boga. My żyjemy w wymiarze cywilizacyjnym, gdzie się mówi cywilizacja bez Boga. To dzieci otwarta rewolucja. Ona brzmi: nie ma Boga. Ta rewolucja nazywa się rewolucją szatańską, bo z miejsca, gdzie czy od siebie wyrzucamy Boga, automatycznie zapraszamy szatana. Nie ma innej optyki. Wszędzie zaraz wchodzi szatan.
W rozważaniu różańcowym o przemienieniu w Kanie Galilejskiej, moi drodzy, czytamy zdarzenie. Tajemnica ta obrazuje miejsce, jakie mi pozostawił Bóg w Kościele. Moi drodzy, każdy z nas ma wyznaczone miejsce w Kościele. Funkcję do spełnienia w świecie. I to jest wszystko decyzja Boga, niezależna, autochtoniczna. Niejednokrotnie mówi Maria, czeka On na moje prośby, aby zacząć działać. Tak będzie i teraz, mówi Maria. Nie czyni to, Maria mówi, z powodu mojej władzy, ale dla was, abyście poznali, że nie jesteście sami na ziemi, macie w niebie matkę. Czy potrafisz oddać swoją matkę innym dzieciom? Każdy, kto poznał miłość matczyną, wolałby wszystko inne, tylko nie matkę. Jezus nasz oddał swe życie za was, a umierając, oddał wam również tę ostatnią radość, jaka należała tylko do Niego. Oddał wam mnie. I tu Matka Boża wymienia swoje tytuły. Jestem Matką Kościoła, Matką Ewangelii, Matką Słowa, Matką Sakramentów Świętych, Matką Zbawienia. Po odejściu mojego Syna zostałam z wami, ponieważ należy do Kościoła jako jego dziedzictwo, jako skarb ofiarowany Kościołowi w ostatnich słowach Testamentu Chrystusa. Jestem nierozerwalnie złączona z Kościołem. Jestem filarem, na którym spoczywa Duch Święty. Jestem miłością gromadzącą zagubione dzieci Boże do Jego stołu. Jestem magnesem przyciągającym łaskę Ducha Świętego dla Kościoła.
Jezus wypowiada słowa: niewiasto, czyż to twoja albo moja sprawa? Czy wiesz, co znaczą te słowa? Oznaczają, że czas, który jest powstany z miłosierdzia Bożego, należy do mnie. Kiedy zabraknie wina, wesele się skończy. Matka Boża tu przestrzega Kościół katolicki. Wygnacie mnie z Kościoła, czeka was tragedia i dramat. Wesele się skończy. I tu Matka Boża wyjaśnia o tym dramacie, co to znaczy, kiedy zabraknie wina, wesele się skończy. Wina, wesele się skończy. Pani musi pogratulować dobór tego tekstu. Synu umiłowany, napełniasz mnie tęsknotą i miłością, walcząc o moją cześć i miejsce w Kościele. Czyli Matka Boża na mnie czeka. Chce mnie mieć już u siebie. Dla tego Kościoła ofiarowałam wszystkie moje cierpienia, aby wzrastał w wierze i miłości. Kościół, który chce się pozbawić opieki swej matki, usunąć ją potajemnie, nie jest na Bożej drodze, ponieważ nie ja wybrałam się na Matkę Zbawiciela i Matkę waszą, ale zostało mi to powierzone wolą Bożą. Tak więc kto mnie, wywyższoną przez Boga Najwyższego, degraduje, mówi Maryja, nie jest godnym nazywać się dzieckiem moim i dzieckiem Boga Najwyższego.
Czyli wchodzi, mówiąc delikatnie, na drogę herezji. Zapisz, córko Rosowa. Kościół, który porzuca swą matkę, nie jest już kościołem, ale otwartą raną na ciele Zbawiciela. Ta rana ropieje i zaraża inne członki. Inne członki zaraża mojego mistrza syna, napełniając je goryczą. Chcę, aby wszyscy kapłani polscy przypomnieli sobie o mojej miłości. Przypomnieli sobie o mojej miłości i z wielką gorliwością zabiegali o moją chwałę. Chciałabym, aby kapłani szczególnie uciekali się do mnie w modlitwie, abym mogła im uchronić przed błędem i obraniem złego kierunku. I ostatnia myśl w tym zdaniu, w tym kontekście wyjaśnienia. Święty Józef tak mówi. Miałem umożliwić życie dwom ludzkim istotom. Istotom nie z tego świata, żyjącym duchem poza ziemią. Musiałem dbać, aby ich dusze nie musiały odrywać się od nieba i dbać o sprawy doczesne. Byłem doczesnością, która wspina się po drabinie ich świętość na sam szczyt, ich świętość na szczyt nieba. Łączę ten świat, świat Jezusa Maryi w jedno, ponieważ ich dusze były nierozłączne. Choć Jezus był Bogiem człowiekiem, a Maria człowiekiem, razem stanowili jedno. Dla mnie zawsze byli jednak jedno i dusze były zjednoczone i nie potrafiłem postrzegać ich oddzielnie. Ze zjednoczenia Chrystusa, przypominam, wypływa zrozumienie tajemnicy Maryi. Amen.